Siema, witam was w dzisiejszym odcinku. E, Będziemy sobie naprawiali taką oto Hondę Bali, e, jak możecie zauważyć. E, Nazwę na odcinek mam taki, że nazwiemy to z chrup... E, tfu, z trupka do chrupka. E, mianowicie <clears throat> dzisiejszym pacjentem jest taka oto Honda Bali. <laughs> Możecie zauważyć, no nie jest to najpiękniejszy skuter, jaki widziałem, e, ale też nie jest to najgorszy skuter. E, to jest taki oto właśnie złomek nasz. E, jest on złożony z, in, z paru innych części. Jak możecie zauważyć, brakuje śrubek na przykład. Te, te plastiki są z innego skutera, tamte inne plastiki są z innego skutera. To, te, tutaj ten bagażniczek jest z innego skutera, rura wydechowa jest z innego skutera, gaźnik jest z innego skutera. No i to był taki ogólnie e, nasz tutaj złomek, którego postanowiliśmy, że zbudujemy po prostu z tych wszystkich części, które nam zostało, po prostu jeżdżący skuter, który się nadaje. Oczywiście ten skuter ma parę wad, ale ogólną zaletą jest taką, że skuter odpala. Skuter ma przejechane trzydzieści osiem tysięcy osiemset kilometrów. Ale to nie znaczy, że skuter jest jakiś zły, tak? To, to tylko świadczy o dobrej jakości. Bogata mieszanka. I co? No i może powiem wam, co będziemy dzisiaj robić i co jest na dzisiejszej checkliście. A więc pierwsze, co chcę zrobić, to jest wymiana rolek, pomalowanie rury wydechowej, pomalowanie plastików, tych, których, mm, które nie są w koloru czarnym, będzie ona cała czarna, zamontowanie prawego lusterka i naprawa jakoś, załatanie tutaj tego e, uchwytu na rejestrację. No i to powinno być tyle, to powinno nam... E, powinien skuter uruchomić, bo problem teraz jest taki z tymi rolkami, że tam wydaje mi się są zamontowane rolki trzygramowe i to po prostu skuter jedzie tylko trzydzieści na godzinę i koniec. Dlatego udało mi się znaleźć jeszcze takie sześć przecinek osiem gramowe, co i tak jest mało jak na ten skuter, bo e, Honda Bali, jak i jej silniki potrzebują tak no z dziewięć i pół, dziesięć gramów. Chociaż dziesięć gramów to już jest lekko za wysoko, ale dziewięć, dziewięć i pół gramów to są idealne rolki moim zdaniem dla Hondy Bali. No, a więc to jest taki oto nasz chrupek. Ja już tutaj mam narzędzia, zabieram się za wymianę pierw rolek, e, potem pomalowanie rury, pierw potem oczywiście może zanim to zrobimy, to przykręcimy, bo możecie zauważyć tutaj e, nie ma śrubek, jak i z prawej, jak i z lewej strony. E, nie ma tutaj, możecie zauważyć też tych plasticzków, ale wszystko inne powinno być. Wydaje mi się, że chyba rura wydechowa tutaj nie była szczelna, albo ja już to zrobiłem, chyba już zrobiłem, już nie jestem pewien. Em, zamontowanie baterii, włożenie wszystkich, em, jak to się nazywa, śrubek na swoje miejsce, pomalowanie tych bocznych plastików, no i wystawić ją na sprzedaż, bo tak ta Honda idzie na sprzedaż. Ale za dużo gadania, zabieramy się za robotę. I tak to się prezentuje, niestety nie mogę odpalić flasha, bo już mi się skończy, mam mało baterii, ale tak wyglądają te <laughs> rolki, nie dość, że one są strasznie leciutkie, no mówię, to są parogramowe roleczki. No to jeszcze zobaczcie, jakie one są Wytarte. Prawdopodobnie dla, u mnie to są takie same rolki, dlatego moja Honda Bali ma jakieś dziwne, dziwne odgłosy robi. Patrzcie, tak wytarte. I to nie tylko ta, tylko też inne. No, no i poza tym, o, zobaczcie ta, ja pierdzielę, no to to jest szok. To jest szok, kurde. Patrzcie, ta to już się w ogóle otworzyła. Pękło w pół. No, więc te rolki na pewno są do wymiany. Prawdopodobnie u mnie tak samo są rolki złe. W tamtej Hondzie Bali, w niebieskiej mojej. No ale dobra, włożymy sobie na razie te. O kurde, te o wiele cięższe. To i tak nie będzie, nie będzie aż tak, on i tak będzie, nie wiem, może teraz czterdzieści na godzinę jechał, pięćdziesiąt, ale... Ale kurde, w ogóle to są złe rolki. Nie, to muszę iść znaleźć jakieś rolki, te są mniejsze. W ogóle nie chcę wejść do wariatora. Bo te ogólnie rolki to były do Piaggio, do tego tutaj czerwonego Piaggio, Piaggio Cip, czterosów. I tam najwidoczniej jest inny. Myślałem, że będą pasować, no trudno. Muszę iść po inne rolki, no i przy okazji podładuję sobie telefon. No, dobra. Tu widzimy się z nowymi rolkami. Załadował mi się trochę telefon. E, byłem się przejechać. Problem zauważyłem taki, że wymieniłem sobie już ogólnie te rolki. Skuter teraz już nie jeździ trzydzieści, a czterdzieści pięć na godzinę. Napompowałem też opony, bo strasznie mieli chyba po, poniżej jednego bara. Miała przednia, jak i tylnia opona. <clears throat> Jedyne teraz, co mi zostaje, to jest przykręcenie rury wydechowej, bo lata i dlatego też robi y, hałas. I co innego jeszcze mi zostało, to jest na pewno z przodu. Z przodu harczy skuter przy pełnym hamowaniu. Tam okazało się, że jest pęknięte. Też dopiero teraz to zauważyłem. E, trochę lipa. Tutaj zobaczcie, jest pęknięte i nie wiem, czemu to harczy, bo no ogólnie jest to w takiej samej pozycji jak tutaj u mnie lub tutaj u taty na tym przykładzie, ale no po prostu harczy. Nie wiem czemu, ale harczy. Harczy, harczy. No i co? No i tyle, nie? Będę musiał to jakoś zobaczyć, czemu to tak harczy. No i będę musiał pomalować sobie te plastiki, jak i rurę wydechową też. Przejadę szybko papierem ściernym, żeby nie było źle. No i potem ściągnę to, psz, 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 pomaluję to raz, dwa i powinno być git. Mm. To jest tu ten plastik się coś tak średnio trzyma, ale teraz skuter na pewno jeździ. Jeździ czterdzieści pięć na godzinę. Tam mamy Areoxa w tle. Mm. No i co? Chyba teraz co zrobię, to spróbuję zobaczyć, czy mam takie bity, żeby odkręcić rurę wydechową. Tutaj w Areoxie sobie schowałem swoje narzędzia. I zobaczymy, czy mam wszystko, co potrzebuję. Dobra, jesteśmy teraz tutaj na takiej e, miejscówce. Kurde, przeciąłem się, zobaczcie.
Nie wiem gdzie w ogóle. Oła, ja się przeciąłem. A na takiej miejscówce tutaj są same fabryki, jak możecie zauważyć. No i teraz jestem właśnie w trakcie malowania tych plasticzków. Na razie pomalowałem sobie tutaj. Czekam, aż rura się lekko jeszcze ochłodzi. O, w sumie można będzie malować. Pomaluję takim specjalnym do e, rur. Zobaczcie, to wytrzymuje do max osiemdziesiąt, osiemset stopni. Wytrzymuje to temperatura, więc to wystarczy. Pomalowałem teraz tutaj ten bok. On był żółty. Kurde, nie wiem, czy to widać na kamerze, ale chyba... Chyba... Ale czekaj, czemu tak widać? Bo to jest plastik w środku czarny, a z drugiej strony? No okej. To nie żeby się wydawało, nie żeby się właśnie wydawało, bo też byłem zdziwiony, teraz na kamerze widać, że tu jest czarne. I myśleliście, że może tu przemalowałem przez to, to jest w środku plastik czarny, dlatego to tak widać. Um, no, pomalowałem tu na razie na czarno. Tamten plastik tylni też. Może te plastiki też mam zamiar pomalować na czarno, albo je tak po prostu zostawimy. No, e, tutaj mamy pokrywę, ją zostawię sobie srebrną, żeby było tak jak oryginał w miarę, że. I o, i tak to wygląda, cak, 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 cak. Wiecie, to nie ma, to nie ma być ładnie, to nie ma być porządnie, to ma być po prostu z takiego chrupka, z takiego trupka ma coś się stać w chrupka, o. <laughs> No, z takiego właśnie trupka ma być chrupek. No i już wygląda to z daleka lepiej, jeszcze to zostawię, niech się wysuszy. No jeszcze felgę możemy sobie psiknąć, wiecie? Bo po prostu, kurde, ale zacieki się robiły, ja pierdzielę. Ale, dobra, może felgę kiedy indziej. Tutaj takie są białe łatki wyszły. Ale chyba nie tym, nie tym chyba, pomalujemy, pomalujemy tym innym. Bo akurat ten inny jest do felg. Ale nie zostało mi go dużo, ale spróbujemy. Prysknę sobie, zobaczymy. Już to może obczyszczę. Tak, dlatego to w ogóle chyba nie, nie szło, bo patrzcie, jakie to jest brudne. Jest sam kurz. Najpierw trzeba by było obczyścić, wytłuszczyć, odtłuszczyć i wtedy pomalować, ale zobaczymy. Nie no, nie wygląda tak źle, jak wyschnie. Rura, kurde, pod słońcem jest, ale nie no, wygląda ładnie. Ładnie się to prezentuje. Ciekawe, jakby to wyglądało z tym. O kurde, z tym to jeszcze lepiej, patrzcie, raz, dwa. Z tym przejadę, bo ten ma taki fajny glossy finish.
Dobra, może być. Montuję jeszcze ten tylny plastik, sobie zamontuję. To teraz prezentuje się skuter. Właśnie tak o, yy, prze... Jak się nazywa? I właśnie takim sposobem przerobiliśmy naszego trupka w chrupka. No tak to się nazywa, patrzcie, tak oto wyszła rura wydechowa. Wydaje mi się, że też fajnie wyszło. Oczywiście nie jest to idealnie, ale to jak nazwa wskazuje, z chrupka w trupka lepiej to wygląda niż było całe takie zardzewiałe. Tu boczny panel, jak i z przodu zapomniałem też i też się trochę mi to zabrakło z dołu, jak i z tej, chyba z tej strony tutaj widać, że trochę mi zabrakło, nie wiem, czy to zauważycie. O, no teraz widać, z tamtej strony lepiej to wygląda. Ale zabrakło mi trochę farby, bo te boczne panele, tutaj przód też był szary, teraz jest czarny i powiem wam, ładnie to wygląda. E, jeszcze tam trzeba będzie jedną puszkę dokupić, może dwie, bo te boczne panele nie wiem, albo zostawić, albo full black, cała czarna Honda Bali. No i właśnie takim oto sposobem przerobiliśmy naszego trupka w chrupka. O, tak się prezentuje skuter. E, teoretycznie jeździ, prawdopodobnie pójdzie na sprzedaż za niewielkie pieniądze. No bo oczywiście nie jest to idealne, tu ma, tam coś ma, tu ma swoje jakieś wady, tam coś jest, tu coś jest, tam coś jest, tu coś jest. No oczywiście nie jest to idealny skuter, o tu ma jakieś pęknięcie, tam ma jakieś pęknięcie, klapka jest oczywiście, ale wiecie, o co chodzi, nie jest to nowy skuter. Ale wydaje mi się, że fajny taki odcinek, który wam bym pokazał go, jak właśnie z takiego trupka można zrobić chrupka. Bo ogólnie to był e, skuter poskładany z części. Rama była, widelce musiałem wymienić, bo w tamtym innym skuterze były wygięte, a w tamtym innym nie były, ale za to rama była uszkodzona, pęknięta, no to wymieniłem widelce. E, silnik powymieniałem, e, wymieniłem też gaźnik z tamtego do tego, ale to z tego, tamtego, no i tak to właśnie się poskładało. No i mamy, wiecie dzieło, takiego oto chrupka, nie? No, dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że taki szybki filmik wam się podobał. No, nie było nic tu wielkiego, wymiana e, tylko rolek i w sumie tyle. Może jeszcze jakieś filmiki z tej Hondy będą, jeśli będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach. No i na pewno będą jeszcze filmy z Aeroxem, nie? No. Więc dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!